Moje pierwsze zyski dzięki narzędziom analitycznym DIM Trade. Jeszcze kilka miesięcy temu temat inwestycji na rynku walutowym wydawał mi się czymś zupełnie abstrakcyjnym. Otaczało mnie mnóstwo sprzecznych informacji, emocjonalnych relacji i ostrzeżeń, że forex DIM Trade oszustwo, DIM Trade przekręt, a dimtrd.com ściema. Nie ukrywam, miałem wątpliwości. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę opinię DIM Trade, by zobaczyć pełne spektrum emocji, od zachwytu po ostre zarzuty. Ale właśnie dlatego postanowiłem podejść do tego z głową. Nie przez pryzmat sensacyjnych nagłówków, ale z własnym rozumem i uważnością. Wszystko zaczęło się od tego, że trafiłem na narzędzia analityczne dostępne na platformie dimtrd.com broker. Początkowo podszedłem do tematu bardzo ostrożnie. W końcu internet aż huczy od stwierdzeń, że DIM Trade oszuści, a dimtrd.com oszustwo to tylko kwestia czasu. Ale z ciekawości postanowiłem sprawdzić, czy to naprawdę taka ściema DIM Trade, jak krzyczą niektóre komentarze. I tu zaczęło się moje zaskoczenie. Interfejs był intuicyjny, a narzędzia zadziwiająco zaawansowane. Bez zbędnych obietnic złotych gór, ale z rzetelnymi danymi i analizą, która naprawdę otwiera oczy. Siedząc wieczorami z laptopem i śledząc wykresy, po raz pierwszy poczułem, że nie jestem bezbronny wobec tego ogromnego, z pozoru chaotycznego rynku. I nagle zysk. Niewielki, ale pierwszy, prawdziwy i wypracowany samodzielnie. To był ten moment, kiedy zrozumiałem, że nie każdy broker DIM Trade to automatycznie zagrożenie. Wbrew obiegowym opiniom typu forex DIM Trade oszustwo, platforma okazała się solidnym narzędziem, oczywiście pod warunkiem, że nie szuka się dróg na skróty i nie inwestuje się bez przygotowania. Później zacząłem zgłębiać więcej informacji z pominięciem emocjonalnych haseł typu dimtrd.com oszustwo, DIM Trade oszuści czy dimtrd.com ściema. Dowiedziałem się, że spółka posiada oficjalną licencję, co znacznie zwiększyło moje zaufanie. To nie była już tylko przygoda, to była świadoma decyzja o budowaniu dodatkowego źródła dochodu. Zaczęły się pojawiać kolejne pozytywne sygnały, nie tylko finansowe. Rozwijanie umiejętności, poznawanie rynkowych mechanizmów, kontrolowanie emocji i podejmowanie decyzji bez pośpiechu. Choć wciąż można natknąć się na zarzuty typu DIM Trade przekręt czy opinie dimtrd.com jako przestroga, wiem już, że wiele z tych głosów wynika z nieporozumień, braku wiedzy lub złych doświadczeń z zupełnie innymi firmami. W moim przypadku to właśnie dimtrd.com. Forex pomogło mi wejść w świat inwestycji w sposób, którego się nie spodziewałem. Spokojny, stopniowy, ale z realnymi rezultatami. Czy to oznacza, że nie należy być ostrożnym? Absolutnie nie. Nadal trzeba analizować, nie ufać ślepo i patrzeć na fakty. Ale też nie warto z góry przyjmować, że każda wzmianka o DIM Trade oszuści czy dimtrd.com broker to prawda objawiona. Dziś z uśmiechem patrzę na swoje pierwsze zyski, świadomy, że wszystko zaczęło się od przełamania lęku przed nieznanym.
Dzięki narzędziom analitycznym DIM Trade nie tylko nauczyłem się rozumieć forex, ale też znalazłem pasję, która daje mi poczucie niezależności. I choć opinie DIM Trade nadal bywają różne, to moje osobiste doświadczenie mówi jasno. Nie każda DIM Trade ściema, którą straszy internet, ma pokrycie w rzeczywistości.